Up with it, girl. Rock with it, girl. Show them it, girl. With a bang bang. Bounce with it, girl. Dance with it, girl. Get with it, girl. With a bang bang.
Come on, come on, turn the radio on. It's Friday night and I won't be long. Gotta do my hair, put my makeup on. It's Friday night and I won't be long till I hit the
Bang.
You make me feel so, you make me feel so alive. My eyes can't take my eyes off. Come to me and I shall give you peace. Come to me, lay down your head. Touch the rain and feel the summer breeze. I'll never let you go. I adore you. Before I lay my eyes, I lay my eyes on you. I want you. I just can't take my eyes, can't take my eyes off. I adore you. Before I lay my eyes.
No i tak, moi kochani, i zobaczcie, gdzie Was zabrałam. Tak, to miała być niespodzianka. Znowu dzisiaj kręcę vloga. To miała być niespodzianka, moi kochani, ponieważ e, jedna z widzek dała mi namiar na centrum handlowe, gdzie znajduje się Beauty Outlet i nie tylko. To wygląda tak. Dojechałam tutaj dosłownie, dosłownie nie wiem, w piętnaście dwadzieścia minut, więc po prostu postanowiłam, że nakręcę dla Was vloga. Bałam się, czy to wszystko wypali, bo pierwszy raz tutaj jestem. Nie wiedziałam, jaki to będzie koszt, nie wiedziałam, e, generalnie nic nie wiedziałam, po prostu jestem tu pierwszy raz i jestem mega dumna, więc trzynasty piątek dla mnie póki co jest szczęśliwy. Tak to wygląda. Tak wygląda główne wejście. Tak wygląda tutaj z boczku, tu mamy postój taksówek i parking i generalnie tutaj wszystko jest naokoło. Tak, to tak to wygląda, pokazuję Wam jeszcze raz. No i co? No i zabieram Was na zakupy, zabieram Was na zakupy. Bałam się, czy dam radę nagrać z racji tego, że po prostu dwa telefony mam rozładowane, a, a nie miałam czasu, żeby siedzieć w domu i po prostu je nagrywać. Także cóż, welcome. Zapraszamy do Beauty Outletu, także dam Wam znać, jeżeli będę mogła nagrywać w środku, to oczywiście coś Wam nagram. Natomiast jeżeli nie będę mogła, no to po prostu pokażę Wam, co zakupiłam. Może w co niektórych sklepach chociaż Wam coś pokażę, zobaczymy, nie obiecuję. Także zapraszam Was na daily vloga znowu z moim udziałem. Póki nikt mnie nie opierdzieli, pokażę Wam chociaż mniej więcej. Tutaj mamy Home Bargainsa. Tam widzę jakiś top brands, bottom prices. Dalej widzę znowu Home Bargains. Tutaj widzę Adidas.
Tak to wygląda, zobaczcie, tam jest Costa i to jest Nike, o którym właśnie mówiła mi Wicka, ale ja myślę, że pójdziemy w tą sobie stronę. Mamy Card Factory, mamy Direct Sport, czyli Sports Direct. Zajdę tutaj może córci po jakieś buty. No i tak to wygląda. No powiem Wam, że jestem w szoku, bo nawet nie wiedziałam, że coś takowego właśnie jest. Także kochana moja em, dziewczyno o niku em, Nika właśnie. Bardzo, ale to bardzo Ci dziękuję za namiar, no bo naprawdę, no kurczę, w życiu bym nie pomyślała, że tutaj coś takiego właśnie jest. No, także tak to wygląda. Nie wiem, jak długo będę mogła nagrywać. Ile mogę, tyle Wam pokażę. Pokazuję Wam i idziecie równo ze mną. <laughs> Idziemy po prostu wszyscy razem. Może przez to czuję się trochę raźniej, że nie jestem tutaj sama. No, także jak się zgubię, to będę Was pytać o drogę. <laughs> No, powiem Wam, że mega, mega, mega się cieszę. Naprawdę mega się cieszę. No i po prostu tutaj właśnie są takie tańsze perfumki. No, nawet widzę tam jakieś coś fajnego, ale to zajdę tutaj chyba za chwilę. Tutaj mamy Gift Company, czyli taki sklep z giftami różnymi, z fajnymi pomysłami. Tutaj jest coś takiego i tu właśnie idziemy, Beauty Outlet. Tak, właśnie tu podążam, właśnie tu zmierzam. Póki co nie widzę jeszcze takiego żadnego jakiegoś sklepu z odzieżą fajnego, ale zobaczymy, wszystko przed nami. Nie wiem jeszcze generalnie w ogóle, co tutaj jest. Widzę jakieś promocje. O, tutaj zmierzamy. Beauty Outlet, tego szukałam. E, tam jeszcze mamy e, Marks and Spencer Outlet, Bon Marché i mamy też coś u góry. Nie wiem jeszcze co. Tak to wygląda. Naprawdę wygląda sympatycznie. Ja myślę, że tutaj muszę przyjechać z dziećmi, zdecydowanie. No i zobaczcie, pokażę Wam chociaż tyle, co mogę na zewnątrz, dopóki mnie ktoś nie opierdzieli. Mamy Saint-Tropez, mamy W siedem, e, mamy Nude Tude, widzę już na dole, już po prostu się jaram jak Chińczyk z zapałkami. Pięknie to wygląda. Nie wiem, czy będę mogła nagrywać w środku, więc pokażę Wam z zewnątrz. Także mam nadzieję, zobaczcie, jak to wygląda cudnie. Tak pięknie wygląda. Dobra, wchodzę do środka, jak będę mogła coś pokazać, to Wam pokażę, spytam się, czy mogę nagrywać. Także odzywam się do Was za chwilę. Pa! No i tak, moje rybki kochane, poczyniłam jakieś mniejsze zakupki właśnie w tym, że sklepie. Już Wam pokazuję, jaka fajna reklamówka w ogóle. Nie chcieli mi jej dać, ale poprosiłam, bo widziałam, że takie dają. No, teraz co? Przechodzę się, przechadzam się, żeby zobaczyć, co tu jeszcze jest w środku. Powiem Wam, że mało jest sklepów takich naprawdę dla mnie, jeżeli chodzi o odzież. No zobaczcie, no kurde, no dla samych starych babci chyba. Bon Marché. Ym, wiem, że jest gdzieś tu Yankee, więc może zajdę właśnie do Yankee. Ogólnie powiem Wam, że nawet spoko ten sklep, e, natomiast ten właśnie ten Beauty Outlet, ale powiem Wam, że Że niezbyt dużo kupiłam z racji tego, że mam, po prostu mam te kosmetyki i nie ma sensu, naprawdę nie ma sensu, żebym zakupywała po prostu tego tyle. Widzę tutaj już jest um, Quality Value Candles. Mamy tutaj, zobaczcie, i bomby, i Bomb Cosmetics. Super. Czyli po prostu dwa w jednym. Tak to wygląda. Wam pokazuję. No, no i na wystawie mamy świeczuszki. Przejdę się do środka, zobaczymy, jak to w środku wygląda. Mamy stoisko z Bomb Cosmetics. Tam widzę też chyba jeszcze te Woodwicki. No i tutaj mamy, zobaczcie, ile bomb. <clears throat> No, także super, ja wchodzę tutaj do środka, może coś wynajdę fajnego. Jeżeli tak, to oczywiście Wam pokażę, co kupiłam. Tam chyba już później się zbyt wiele nie dzieje. Tu jest jakiś select, powiem Wam, że nie są mi znane. Tu może zajdę do tego o selectu właśnie, bo widzę fajną bluzkę na manekinie albo body, więc tutaj zajdę i najwyżej się do Was odezwę. Także trzymajcie się, pa! No i tak, moje robaczki kochane, ja już właśnie jestem z powrotem, jestem już po zakupkach. Co Wam powiem? Jeżeli chodzi o to centrum handlowe, powiem Wam, że tyłka mi nie urwało, ale dlaczego? Może to z racji tego, że ja generalnie, jeżeli chodzi o kosmetyki, to naprawdę już praktycznie wszystko mam. Mam, mam kurde te podkłady, mam te róże, mam te bronzery, mam te rozświetlacze, szminki, pomadki, błyszczyki, masełka i tak dalej i tak dalej. Więc za dużo nie kupiłam. Kupiłam parę rzeczy, ale też chodziło mi o to, żeby Wam powiedzieć, pokazać, jeżeli jesteście gdzieś tutaj z okolic, a poza tym, żeby troszeczkę urozmaicić Wam też coś na kanale. Także, także ja teraz już właśnie jestem w swoim miasteczku, lecę właśnie do toalety, bo powiem Wam, że po prostu się zaraz normalnie, brzydko mówiąc, zleję. No i będzie lany poniedziałek, w sumie lany piątek. <laughs> No, także stresa miałam troszeczkę, też Wam powiem, z racji tego, że nie znam tego miejsca. Pierwszy raz tam byłam, jechałam po prostu na żywioł, na żywiole, po prostu wzięłam taksówkę z miejsca do miejsca, nawet nie wiedziałam za bardzo jakim autobusem, gdzie, co, jak. No, więc generalnie jestem już z powrotem. Idę tylko teraz szybciutko do toalety, zaraz Wam jeszcze opowiem resztę. No, tak jak Wam powiedziałam, jestem już właśnie w swoim miasteczku. Jestem już w Biddulph, dojechałam. E, bardzo fajny dzień. E, powiem Wam, że e, o dziwo w piątek trzynastego naprawdę może być też dzień szczęśliwy. No, dla mnie to był udany dzień, bardzo miło go spędziłam. Może trochę w stresie, ale, ale cóż, no zawsze jak gdzieś chyba się jedzie w nieznane, e, jeszcze wiecie, nie w swoim kurczę kraju, no to, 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 to jednak gdzieś tam ten stres jest. Nie daj Boże, jeszcze gdybym miała nienaładowane telefony, to już w ogóle po prostu, no już mi się rozładowywały, teraz nagrywam właśnie tym drugim, ale się udało, udało się, jestem z powrotem, lecę szybko po synka, odbieram małego, lecę do domku, szybki obiad Po czym dzisiaj właśnie moja córcia po szkole ma zajęcia takie, e, zostaje na nockę, także dzisiaj jestem bez córci w nocy. No, znowu kolejny stres, ale będzie w szkole, więc wiem, że będzie okej. Także cóż, ja będę kończyć, dziewczynki, tego vloga. Mam nadzieję, że, że Wam się mimo wszystko podoba. Mam nadzieję, że Wam się spodobało. Niestety w środku sklepie nie mogłam, nie mogłam nagrywać. Spytałam się i niestety jest zakaz. No niestety, jednak są to produkty i, i po prostu nie można. Także w środku nie mogłam, ale pokażę Wam po prostu, co kupiłam. Pokazałam Wam, jak wygląda z zewnątrz, tyle co mi się udało. Dwa zdjęcia Wam cyknęłam, jak to w środku wygląda. Zanim oczywiście właśnie pani przyszła z potwierdzeniem, czy mogę, czy nie mogę. No, także tak czy siak, tak czy siak coś tam zobaczycie. Mam nadzieję, że ten vlog Wam się również spodoba. Ja życzę Wam co? Miłego popołudnia, miłego wieczoru, e, dobrej nocy, spokojnych snów, albo dzień dobry, bo nie wiem właśnie jak znowu wgram. No, jestem już prawie pod szkołą. I cóż, będę się z Wami żegnać. Jeżeli vlog ten właśnie Wam się spodoba, to bardzo proszę, zostawcie łapkę w górę. No i oczywiście subskrybujcie dalej mój kanał, tak jak to świetnie lubicie. No i cóż, ja będę się z Wami żegnać. Trzymajcie się cieplutko. Pozdrawiam. Zdyszana, bo idę pod górkę. Pozdrawiam bardzo gorąco. Bye!